Nie dajmy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Dziewiętnaste spotkanie religijno-patriotyczne w Rusku, rozpoczęte konferencją w szkole podstawowej w Jaroszowie. Piękna lekcja historii, przede wszystkim prowadzona przez pana majora Tadeusza, który opowiedział swoją historię życia, bardzo trudną, tutaj właśnie z Ruska, gdzie znajdował się obóz jeniecki. Cieszy przede wszystkim to, że w tej uroczystości brała udział młodzież, która miała możliwość zapoznania się z trudną historią, tutaj tą naszą lokalną.
Błękitna chustka marzenie, w koszyku granaty dwa i zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience, Warszawa się broni i walka trwa o wolność, honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój, tak wolna będzie Warszawa, do broni po wolność na bój.
Szanowni Państwo, znajdujemy się w Rusku przed obeliskiem upamiętniającym katorżniczą pracę więźniów politycznych w Rusku. Cieszymy się, że dzisiejsza uroczystość doszła do skutku. Dziękujemy organizatorom, panu burmistrzowi Zbigniewowi Suchycie, radnym Rady Miejskiej, wszystkim organizatorom z Komitetu Organizacyjnego, że to nasze dziewiętnaste spotkanie religijno-patriotyczne mogło się odbyć. Dziękujemy młodzieży ze szkół z terenu gminy Strzegom za to, że swoją obecnością uświetnili dzisiejsze spotkanie. Dziękujemy za to, że wspólnie możemy kultywować pamięć o tych, którzy oddali swoje życie tutaj, w latach pięćdziesiątych podczas reżimu komunistycznego w obozie pracy więźniów w Rusku. Chciejmy jak najdłużej kultywować pamięć o tych, którzy walczyli o wolność i niepodległość naszej ojczyzny, którzy sprzeciwiali się aparatowi rządzącemu, którzy sprzeciwiali się rządom komunistycznym. Prośmy Pana Boga, ale też mówmy do ludzi, szanujmy się, kochajmy się, prośmy o to, aby wolna i niepodległa Polska nigdy nie została uwięziona przez jakiekolwiek totalitarne rządy. Spotkajmy się za rok o tej porze w trzeci piątek i w trzecią niedzielę września na jubileuszowym dwudziestym spotkaniu religijno-patriotycznym w Rusku, na które dziś wszystkich Państwa serdecznie zapraszam w imieniu organizatorów. Za udział w dzisiejszej uroczystości wszystkim za wszystko bardzo dziękuję.
Teraz stajecie równorzędnie i skłaniamy głowę. Raz, dwa, trzy.